Osiem, siedem, sześć, cztery, trzy, dwa, jeden. I jak widzicie, o to chodzi. Wielkie brawa dla nas, dla was, dla was, Jaworzno!
Wiedzieliśmy, że dla tych najmłodszych dzieci mamy zawsze dużo atrakcji. Brakowało, przynajmniej mnie, ja mam trochę już większe dzieci, czegoś takiego dla młodzieży. Myślę, że to był też strzał w dziesiątkę, a jak widać nie tylko młodzież, ale i małe dzieci i całe rodziny bawią się. O to nam chodzi, żeby integrować rodziny, żeby miały taką chwilę dla siebie. Były w wspólnocie dużej, wielu osób, ale bawiły się wspólnie jako rodzina i to nam się udało. Nie tylko koncert Future Folk, bo ostatnio były baciary, też wiedzieliśmy, że to mniej więcej ten klimat jest najlepszy, taki właśnie piknikowy, ale też występują nasze dzieci. Pokazujemy to, co mamy najlepsze. Dzieci, które ćwiczą i chcą się pokazać przed rodzicami, znajomymi i na pewno tego też nie zaniechamy. To jest bardzo ważny punkt programu. Sukcesem jest to nas, jaworznian, że potrafimy przyjść i wspólnie, mimo zaproszenia, ale po prostu się wspólnie bawić. Jesteśmy po kilku dniach niepogody, to pewnie też jest zasługa świetnej właśnie dzisiaj słonecznej pogody, że ludzie wyszli z domu, a my im oferujemy atrakcje, ale tak naprawdę to jest nasza wspólna impreza.